Wsioki. O. Sprzedawca maszyn. W ogóle, o, to jakaś śliwka. Jedna chyba na całym drzewie. Dla porównania. Wsioki mówią, że hodują wszy. Ja mówię, nie, ja mam psa i kota. Dziwne tak hodować wszy. Jakieś nowe hobby chyba. To podejrzewam, że to ten ludzie na blokach wymyślili, bo to mało miejsca wymaga. Żadnych jakichś specjalnych warunków, tak jak średnia temperatura pokojowa. Myślę, że dużych ilości wody, jedzenia to nie potrzebuje. Pewnie sobie spuści z setkę krwi na tydzień. I tam jakiś mały haremik sobie wyhoduje na to. No ale nie mówię, nie jestem pewien. Płaczę, że mi Olkę z Anką da na harem. Mówię, że nie, dzięki, nie chcę. Jakoś mi to nie moje gusta. Ba, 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 ba. Żebyś nie był zdziwiony, żebyś nie był zdziwiony. Mateusz lubi ci pochodzić. Niech mi się. O. Tu też wyłącznik siada. I parę diod poszło. Nie wiem, czy ktoś nie majstrował. Coś tu dziwne, że parę diod się spaliło. Ale widzę, że to chyba też. Chociaż nie. Niby wygląda w porządku. A w ogóle ten włącznik chyba wezmę, wyciągnę i zrobię zwarcie na przewodach. Po co mi tam wyłącznik jakiś? Jutro można by zrobić taki ten Jakby to powiedzieć, konserwację lampek tych wszystkich. Tam gdzie wtyczka od solarów wpuścić trochę oleju. A może lepiej umyć w ogóle. Kupiłem dzisiaj denaturat, to akurat będzie na czyszczenie takiego czegoś. Trochę oleju. Oczywiście znowu jakieś narkotyki, w plecaku jakieś tabletki, kurwa. Jakieś gówno krewne, nie wiem co ci ludzie, serio. Sam jest bażant. Bażant to na Mełgwi mieszka. Jeszcze świeci? Freja, przestań ganiać. Ale to chyba ta mała świeci. Ale tak kuźwa. Coś mocno jak na tą małą. Za dużo poświata jest. Chodź. Weź tam pimpek japa, bo cię gil wyrzuci z domu. No to już całe rano nawet. O Boże. Jesteśmy strasznie facetni, drugi raz poradzisz sobie sam. <laughs> Tak. Pierdol, pierdol. Jest takie obsrane gówno jeszcze będzie mi za ochroniarza robić. Kurwa, deskę człowieku klozetową z 200 metrów opuszczam, a ten krzyczy, żeby do niego nie strzelać. Za klaun. Ja pierdolę.
Cześć Inko. Już po ognisku. No niestety w sobotę chyba InPost nie działa, także mam nadzieję, że poniedziałek najwcześniej. W środę powinienem mieć mikrofony. Zależy od tego, czy mikrofon, czy InPost działa, czy nie. On nie rozumie, on nie rozumie. Nie chcesz mieć z nią dzieciaka, nie rozumie. Chuj go to kurwa obchodzi. To za kurwa jakiś tuman. Człowieku, tuman normalnie. Dziecko kurwa wiatru i kurzu. Tuman. Aha. Już.
Chodź. Mhm. Znowu Wietnamczyk i nie chciał wyjść za drzwi i się posiusiali. Kurwa mać. Co to się dzieje? Ojejku, jejku. Nie? Jejku, jejku. See ya.